Witam was, moi kochani widzowie. Dzisiaj sobie zagramy w... Kurde, ciężko mi mówić. Poppy Playtime. W chapter 1, ale uwierzcie mi, będzie fajnie. Zostawcie łapkę do góry, subskrypcję i napiszcie jakiś komentarz. Będzie mi bardzo miło z mojej strony. I no to co? Zaczynamy. Poppy Playtime Chapter 1. A więc tak, jesteśmy w grze. No trochę się spóźniłem, bo prawdę mówiąc ta gra wyszła w 2021 roku, no ale zagramy. I muszę wam się przyznać, bo oglądałem filmiki, jak to przejść, ale w 2021, kiedy to wyszło, i przysięgam, ja nic nie pamiętam z tego, co tam było. No ale zaczynajmy. Play, new game. No i co? Dobra. Co to jest? A dobra.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Ale nie wiem, co tam będzie dalej. <coughs> O Boże święty.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
O co tu chodzi?
Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you.
O co tu chodzi?
Can you help me polish my shoes?
Czemu nie mam ekranu?
Why, of course, Poppy.
Znaczy, mam ekran, ale...
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Czemu?
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Dobra, pominę to, widzowie.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Bo nawet nie widzę ekranu, co to znaczy, no kurde!
I'm a
W tego filmiku, co tam jest, o Jezu, zacięło się. Loading. O, jesteśmy! Pozwólcie, że herbatki sobie naleję na fajną rozgrywkę. Dobra. A kurde, gorące. Ale nieważne. Dobra. Herbatka nalana. Możemy zaczynać tą piękną przygodę. O kurde, ale laguje. Jak tak będzie całą grę... A. Tu się da biegać? Tu się da biegać. Kurde, no nie mogę.
To tu chyba. Raczej na pewno. Dobra.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Dobra.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
Nie wiem, dobra. Nie wiem, co tu trzeba dosłownie zrobić.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Pomiń to! Nie wiem, co tam gadają, nawet nie rozumiem. Co tu się tak świeci? To jest ten... Boże, ja się znałem na takich, to jest... Kurde, nie wiem, Bugibot, kurde. Chyba tak, nie, czekaj. Możliwe, możliwe. A to jest... No, kurde, Candy Cat. Przeczytałem teraz, ale... Bugi Wugi. Nie ma innych... Ech. Nieważne. Dobra. Z prezentem jakimś. Dobra, może to jest ważne. Ej, kolory! No co mi coś przypominają, ale nie wiem. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Nie wiem, idziemy sprawdzić. Nie, czekaj. A nie, chyba tak. Albo od końca, nie wiem. Zobaczymy. Najpierw zobaczmy tak. Zielony, różowy, czerwony, żółty. Super, dobra, idziemy jeszcze raz. Czekaj. A od tyłu? Czekaj, zobaczymy jeszcze od tyłu. Tak. To żółty, czerwony, różowy, zielony. No jak nie? No nie mogę. Dobra. Zobaczymy. Ja jestem debilem! Czerwony, żółty, różowy, zielony. Ja pierdzielę. No dobra, to teraz to już. Dobra. Czerwony, żółty, różowy, zielony.
Działa! Haha, jestem Big Brainem! Aha. Dobra. Kaseta. Pomiń. <laughs> Co to jest? To jest dziwnie złożone. To jest ten... GrabPack? Chyba tak. Nie wiem, dobra. Chyba tu się szło. Kurde. Nie wiem. Nie idę. Nie ma mnie. Nie idę tam, nie ma opcji. Nie idę. No ale muszę. Chyba muszę. Kurde, no nie mogę. No? Nie, on jest miły chyba. On ma z 4 metry. <laughs> Dla Moniki Kociołek to on ma ze 100 metrów. Nie rozumiem. Chcę jeszcze raz. Nie mogę? Nie mogę. Jezu! Huggy Wuggy! O Jezus, to chyba ma depresję. Ale mogę cię do domu wziąć? Jezus Maria, coś... Co się dzieje? A ciebie nie mogę? Dobra, ciebie? Też nie mogę. No dobra, chyba trzeba tu przejść. Czy herbatka? A, czekaj, herbatka ciepła. Ej, co jest? Co jest? Ketchup?
No chyba Huggy Wuggy zgłodniał. Pojechał do Maka po ketchup. O ty śmieciu. Ładnie tak kluczyk zabierać? No ładnie. Saving. No co mi? Czemu saving? Ja nie chcę! Nie wiem, ja tu zostaję. No nie, no idę dalej, bo chcę to jak najszybciej przejść. Nie chcę być w tym koszmarze pierdzionym. Co to było? O! Jezus Maria! Chryste Panie, czemu? Co oni ci zrobili? Naprawili mnie! Dobra, no chyba to musimy otworzyć. Ja pierdzielę! Śmieciu, to bolało! <laughs> Tu? Tam był jeszcze taki jeden przycisk. Chyba nie mogę dotykać tych słupków. Nie, nie, tu chyba muszę dotknąć tego słupka jednego. No i nie mogę. To jak? A może muszę faktycznie słupki dotknąć? A, muszę obtoczyć te słupki, no to chyba tak. A czy no, że jakoś je dotknąć chyba. Dobra, jest git. Idziemy. Szkurde! Drzwi mnie przyczasnęły. Dobra. O! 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 On jest upośledzony. Mogę się założyć, że on do którejś z tych pudełek wszedł. No kurde, przecież mu się nawet palec w stopie nie zmieścił. Kurde, co ja gadam? Prawie by mu się nawet palec w stopie nie zmieścił.
Czekaj, co? Albo mi się wydaje, albo tam coś jest. Nie no, tam jest jego łapa! Tam gdzieś. <laughs> Kamera, pomóż mi! Nieważne, tam nie ma opcji. Nie mogę, muszę tam... A, Boże! Nigdy więcej w to nie gram! Nie ma opcji! Nie! Ja uciekam do góry, góry najlepiej. Chyba, nie wiem. Uuu. Dobra, stresuję się. A dobra, tu trzeba chyba te bateryjki zbierać. No znowu saving! Tak daleko? O kurde, ale że go wyrąbało. Ile tam tych bateryjek trzeba? Nie wiem, chyba 4. 4 czy ile? Nie no, 4 chyba widziałem. No tu trzeba wejść tędy. Co ja tu robię? To jest to samo miejsce? Co ty tam robisz? <laughs> Łebu przyczasnęło. Coś mi wyskoczy, jak włożę tą stację. Założę się. Jezus, stresuję się.
Herbatka zdrowa. Napiszcie w komentarzu, czy tego siorbania chociaż trochę się wystraszyliście, bo tak cięcie i... <laughs> Przepraszam. Myślałem, że to było. Do not enter. Czemu nie mogę? A bo to dwójka. To jest jeszcze jakieś jedno? O, number uno. Aha, bo to jest to ślizgające się chyba, tak. Tak. Kurde. Tędy, oto tutaj wejdziemy. W ostatnim razie wiem, że trzeba to no, przejść koło tego, to chyba tędy. No i mi kurde nie starczyło, no co ja mam tu zrobić? <gasps> Ja jestem mądry. Tu. Teraz mi starczy, patrzcie na to. Kurde. Tu. Dobra, mam to. Patrz. I tu. Jo. Teraz to wolno chwilę. Na razie. A! Boże święty! Aż żem się odwrócił. Nie mogę, no co jest? Te? Nie mogę. O, schody tutaj są do góry.
Jezus Maria. Różowa kaseta. Boże, myślałem, że to jest przepaść, dobra. Ej, co jest? Co jest? Chryste. Nie wiem. Tu jest dziura, faktycznie. O, dobra. To trzeba zrobić. O! Żeby tego nie. No. Chłopie. No cholera dziury. I on jest mądry. Tu. Tu. I gdzie teraz? Tu? A tu. Yo! Jestem mądry. O, tu, tu. Jezus Maria! Dobrze, dobrze. Teraz można. No i co teraz? Mam czekać na to? No to zrobię po prostu cięcie. Tu przy tym. Nie wiem, co to jest, ale sobie zakończę to. Na boki, dobra. Tutaj tylko jeszcze zdjęcie. Wtedy szansa. Raczej to. Tu mi sobie. Nie! A! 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 Pomocy! A!
Ha, i co, frajerze? I co mi teraz zrobisz? Aha, frajer. Chyba trzeba iść tu. Frajer. O ty śmieciu, co ty tu robisz? A! Boże, widziałem go. Taki Boże. Nie wiem, gdzie ja idę. Znaczy widziałem urywki. A! Ale nie wiedziałem, że to będzie Huggy Wuggy chodził. Myślałem, że tu też będzie jakaś łamigłówka. I tu trzeba kucnąć. Śmieciu. Pomocy! Mnie teraz dogoni, dogoni mnie. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Aaaa! Zrzucaj to. Aaaa! Frajer! Aaaa! Debil! Oj. Ty on miał krew w sobie? Ty. Ale się poczaskał. Ha, debil. Ale debil. On jest naprawdę debilem. Ja. Nie wiem. Gdzie teraz mam iść? Nie, tu ślepy. Ślepy tu za... Tu chyba. Run, no to nie idziemy tam. Tu też ślepy zaułek. Nie chcę mi się już tych kaset odczytywać, ale... No to chyba tu musimy wejść. Co to jest za muzyczka? Uhu!
Coraz głośniej jest. Znam tą lalkę! Poppy! Wiem, mówiłem, że się znam na tych zabawkach.
You opened my case.
You open my case? Huh? O, to tyle? Nawet nie widziałem. A więc dziękuję wam, moi drodzy, za oglądnięcie tego odcinka. Trwało to aż 25 minut. Prawie 26, ale przeszliśmy, to najważniejsze. Więc zostawiajcie łapki do góry, jeśli wam się podobało, subskrypcję i napiszcie komentarz, czy też się ze mną baliście. Dobra, a ja się z wami żegnam. Widzimy się na następnym film... Kurde! W następnym filmiku. Pa!